Weź pięćdziesiąt procent tlenu i trzydzieści procent krzemu. Wymieszaj. Odważ na boku osiem procent aluminium i cztery żelaza. Dodawaj ciągle mieszając. Do smaku przypraw potasem i wapniem. Szczypta magnesu i sodu będzie nie od rzeczy. Gotuj pod przykryciem. Długo. Po czterech miliardach lat odstaw z ognia. Niech powoli stygnie. Nabiera smaku.
Które można wziąć do ręki, to jest najstarszy. Przysłowiowo już szary i milczący, ale jeśli umieć zajrzeć do wnętrza, ujawnia prawdziwe bogactwo swego wewnętrznego, strukturalnego świata. Jest piękny.
Kamień nazywa się granitem, jeśli jest w tatrzańskiej turni, jeśli jest rozdrobniony, jest po prostu zwykłym piaskiem na zwykłej plaży, a jeśli jest do niego domieszane trochę organicznego śmiecia, to nazywa się glebą. Tutaj nie ma miejsca na fałszywą poezję i na e, fałszywe fantazje.
Jest.
Kamień jest po prostu człowiekowi potrzebny. Tak wygląda wydobyty w postaci rdzenia wiertniczego z głębi ziemi, prawie dwa kilometry głębokości, anortozyt gigantoziarnisty i to samo, tylko że po prostu oszlifowane. A kiedy nazywa się to rudą ilmenitowo-magnetytową, jest źródłem surowców, manganu, wanadu, żelaza albo coś takiego, bornit, czyli ruda miedzi. Po prostu petrologia, czyli nauka o tym, skąd się kamienie wzięły i yy, o wszystkim, co ich dotyczy, jest po prostu nauką bardzo piękną, bo ona się zrodziła po prostu z przyczyn praktycznych.
Na samej praktyce nie można stanąć. Jeśli umie, zajrzy, jeśli umie się zajrzeć do środka, no na przykład bierze się głaz, minerał, który ciebie akurat interesuje, tnie go piłami tarczowymi, potem przykleja do e, takiego szkiełka, potem szlifuje coraz bardziej drobnymi e, płytkami, aż e, to, co cię interesuje, uzyskuje grubość około dwóch setnych milimetra, staje się przezroczyste i potem trafia do mikroskopu, e, który używa specjalnego światła do oglądania. I e, co widać? No chociażby granit. Najpowszechniejsza skała plutoniczna, a więc taka, która powstaje na dużych głębokościach, najpowszechniejsza na kontynencie, krystalizowała powoli na dużych głębokościach, zawiera kwarc, chociażby, który w mikroskopie, o właśnie, staje się jasny i ciemny, skalenie, no poczekaj, muszę znaleźć, Jest.
Są skalenia.
Tak. Miki. No tutaj tylko ci, którzy posiadają barwne telewizory, mogą stwierdzić piękno tego obrazu.
Ale oprócz tego piękna zawiera to, co jest człowiekowi potrzebne. Promieniotwórcze minerały takie jak cyrkon i monacyt, a niekiedy bardzo cenne metale.
No ale widzisz, zwietrzały na powierzchni Ziemi dostarcza materiału do powstania różnych skał osadowych. Teraz, czekaj, tutaj zmienię. Często zresztą już poza kontynentem, w zbiornikach oceanicznych.
Zmiana próbki.
No na przykład szarogłaz. O, jest. O. No, skała okruchowa złożona z minerałów, z tych zwietrzałych skał magmowych, zmytych do morza. A w nim, właśnie w tym szarogłazie, dalej od brzegu osadzają się, czekaj, wapienie. Też mam tutaj próbeczkę. Tak? I znów światło spolaryzowane. No, zawierają, czekaj, trzeba znaleźć. Zawierają często składniki tych form żywych, dawnych form żywych, które, o właśnie, towarzyszyły powstawaniu.
O, jest. Te drobne, te drobne, białe, okrągłe ślady to przekroje otwornic.
A no właśnie, a no właśnie, ale również, ale również grudki zielonego glaukonitu, no te ciemne na czarno-białych. O, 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 no chociażby.
O, te prawie czarne, prawie czarne fragmenty.
Prawda?
Tak, ale, ale przede wszystkim to, o czym mówisz, to są wspaniałe surowce budowlane, a po drugie to są ślady, to są nośniki, takie skały jak na przykład dolomity, kolektory ropy naftowej, gazu ziemnego.
Ten glaukonit to tworzy się tylko w warunkach morskich zresztą.
Kiedy wydobywa się rdzeń tego, o tej właśnie strukturze wiadomo, że tam może być ropa i że tam można jej szukać.
No dobrze. Bywa czasem, że w strefach kolizji kontynentów z tą skorupą oceaniczną, ta ostatnia wraz z leżącymi na niej skałami osadowymi zostaje wgnieciona głęboko pod nacierający kontynent. Skały osadowe i inne trafiają do strasznych warunków termicznych, ciśnieniowych, dostosowują swój skład do nich i oto co z nich zostaje. Na przykład, znasz to?
Tak, łupek glaukofanowy.
No, metamorficzna, prawda, skała.
Tak, dobrze. Niebieskie, niebieskie amfibole, ziarna granatu.
No widzisz. Jest piękna, to naprawdę można ocenić dopiero tu, pod mikroskopem, że jest piękna, a po ropie naftowej i gazie e, nawet wspomnienie już nie pozostało. Już z tego zresztą widać, że czym głębiej powstaje minerał, tym mniejsze jest, mój drogi, znaczenie surowcowe, a tym większe oczywiście poznawcze. E, tyle, że e, żeby tak naprawdę móc ocenić to wszystko, trzeba mieć do dyspozycji coś więcej niż własne oczy. I bywa, że coś więcej niż mikroskop, nawet ten specjalny ze skrzyżowanymi filtrami polaryzacyjnymi.
Tak wygląda chemicznie czysty węgiel. Jego okruchy rodziły się miliony lat w stygnącej powoli skorupie planety. Miliardy atomów łączyły się w misterną sieć, powtarzając jeden prosty przepis. Przepis na diament. Różnią się rozmiarami i barwą i jest ich niezwykle mało. Tak mało, że budzą zachwyt i namiętności, niekiedy niebezpieczne. A mało jest ich dlatego, że technologia wciąż nie nadąża za przyrodą. Uważa się na ogół, że najtwardszemu ze znanych minerałów indywidualne piętno nadaje tylko szlif. A tymczasem każdy z naturalnych diamentów nosi w swym wnętrzu dowód osobisty. Ale zobaczyć go można dopiero w promieniach rentgena. Pozornie przenikają przez minerał jak przez powietrze, ale regularna sieć atomów wywołuje w wiązce promieni subtelne zaburzenia. I to właśnie jest informacja z wnętrza atomowego świata. Wystarcza, by ocenić doskonałość przyrodniczej konstrukcji. Diament to synonim symetrii, ładu i porządku. Ale idealna symetria i idealny diament istnieją tylko w teorii. Misterna sieć atomów węgla przepełniona jest pomyłkami, błędami ułożenia, niewidzialnymi dla oka, ale oczywistymi dla promieni X. sześćdziesiąt lat temu taka właśnie metoda pozwoliła udowodnić, że krystaliczne substancje to zbiory regularnie ułożonych atomów. Tak zaczęła się fizyka ciała stałego. Dziś technika rentgenowska osiągnęła precyzję pozwalającą zobaczyć nawet pojedyncze atomy, które wyrwały się z zaplanowanego szyku. Fotograficzna płyta obraca się razem z diamentem. Wiązka promieni X ugina się na kolejnych warstwach atomów. Na kliszy zostaje ślad. Mozaika jasnych i ciemnych punktów. Ich symetria to obraz badanego diamentu. Odchylenia od symetrii też. Fotograficzne linie papilarne minerału, karta identyfikacyjna. Bo obraz nie zmieni się nawet wtedy, gdy diament zostanie brutalnie rozłupany. Zrozumieć, a potem być może samemu wytworzyć. Póki jednak technologia wlecze się w tyle za przyrodą, musi nam wystarczyć to, że zaczynamy ją rozumieć.
No.
Tak. Te diamenty to jest taki bardzo, powiedziałbym, wyrafinowany przykład, ale przecież gra idzie o wymierne korzyści i o nie tylko tak rzadkie sprawy jak diamenty. Chociażby chrom czy nikiel to też są metale znajdywane w tym górnym płaszczu <clears throat> leżącymi tuż pod skorupą ziemi. A tam, a tam to właśnie perydotyt.
Tam powstałem, tak.
Skała, która składa się głównie z dwóch minerałów.
Oliwin i piroksen. Trzeba poszukać go, taki szary, o poprzecinany tysiącznymi żyłkami. To właśnie piroksen. I to wszystko znalazło się na powierzchni Ziemi na skutek niesamowicie gwałtownych zaburzeń tektonicznych, które z ziemi, z głębokich warstw wyrwały te utwory ku górze i umożliwiły w ogóle obejrzenie je. A potem nastąpiła znowu metamorfoza, przeobrażenie, tylko że tym razem w odwrotną stronę i zamiast perydotytu mamy skałę, która nazywa się serpentynit. To jest właśnie serpentynit, a w nim, jak rodzynki w cieście, utkane na przykład fragmenty rudy chromitowej.
To jest to, to ciemne, na, tak?
O, to jest właśnie ruda chromitowa, źródło <laughs> chromu. Problem jest tylko w tym, żeby znaleźć takie ilości, które można by nazwać złożem, żeby to eksploatować.
No, ale patrzysz jednak na wszystko strasznie przez pryzmat praktyki.
Tu nie ma miejsca na poezję.
A nawet te ruchy, o których wspomniałeś, które wydoby, wydobywają skały na powierzchnię po to, by trafiały potem do, pod okulary mikroskopów, nawet te ruchy stanowią zagadkę. Zresztą nie tylko to. Słuchaj, ja tu sobie zaznaczyłem taki drobiazg. Pokazywałeś piroksen jakby w takiej normalnej postaci. Ja bym chciał ci pokazać kryształ nieco inny. Moment, moment, ostrości odrobinę. O, jest.
O, jest, jest.
Zobacz, ruszę teraz polaryzatorami, widzisz? W środku co innego, na wierzchu co innego. Prawda? To wszystko jest piroksen. On powstał kiedyś, ale oczywiście od momentu powstania jego życie się nie skończyło. Reagował z tą ciekłą substancją, która go wtedy jeszcze otaczała i zmieniał swój skład chemiczny na brzegach. Żył. I jest to jeden z powodów, dla którego właśnie poprzez badanie tych śladów życia ukrytych w kryształach wiemy co nieco na temat samej planety.
Bywa, że dreszcz planety wyrzuca je na zewnątrz. Rodzą się głęboko w piekle żaru i tytanicznych ciśnień. Powoli płynna przestrzeń ustępuje przed kryształami minerałów. Lecz dramat kończy się i potem ich jedynym sensem jest trwanie. Tak się wydaje. Głębinowa magmowa skała. Pod mikroskopem ujawnia swój charakter dziwoląga. Kryształy, które znawców przyprawić mogą o czkawkę. Po dramacie narodzin tu rozegrał się dramat inny. Jaki?
Wśród atomowych ścian bywają jakby niedokończone. Specjaliści zwą to dyslokacjami. Pod wpływem sił, no właśnie. Dyslokacje wędrują wzdłuż działających sił. Nie zmienia to ani chemicznej, ani nawet geometrycznej struktury wnętrza kryształu. Zmienia się tylko jego forma, zewnętrzny kształt ziarna. Tak, po narodzinach tu rozegrał się dramat inny. I tu utrwalił się jego zapis. Mocarne siły wnętrza Ziemi, których istnienia mogliśmy się tylko domyślać, tu dają się nawet mierzyć. Dla nas, ludzi, minerał zrodził się nie po to, by trwać, lecz po to, by pamiętać. Działa nacisk. Cegiełki atomowej krystalicznej sieci ustępują. Poddaje się jak plastelina, tym bardziej im dłużej działają siły. A te działają długo, setki, tysiące lat. Kryształ o średnicy jednej dziesięciotysięcznej centymetra wyciągnąć się może nawet w dziesięciocentymetrowy wąs. Tak stało się w próbce magnetowej skały. To więcej niż ciekawostka, to prawdopodobnie sedno procesu rodzącego się w naszej planecie wypiętrzania gór. Siły działają, w naturalnych zlepkach kryształów dokonywać mogą przeobrażeń niewiarygodnych. Znów skaczą atomy. Przy poziomo działających siłach zwykła przypadkowa mieszanina kryształów zmienia się w układ pasm. Nie dlatego, że rodziły się kolejno jedne nad drugimi, dlatego, że niezmienność skał jest błędnym przysłowiem. I zdaje się, że w tych obrazach rodzi się nowa wizja skalnego świata. Był czas, gdy patrzyliśmy na mineralne żyły jak na kaprys natury o niejasnym pochodzeniu. Potrafiliśmy je tylko opisać, nie zrozumieć. Potem sądziliśmy, że są rodzajem pamięci zapisu procesów zachodzących w głębi. Dziś coraz bardziej zaczynamy podejrzewać, że to właśnie jest obraz życia kamieni. Skała może w ten sposób popłynąć setki metrów, a ze skał składa się przecież to wszystko, co nazywamy skorupą planety. Kto wie, czy przypadkiem nie tu, w atomowych skokach, ukrywa się rozwiązanie zagadki niezwykłego zjawiska ruchu kontynentalnych płyt. Jedno jest pewne, by zrozumieć planetę, trzeba sięgnąć po mikroskop.
Tak, ty sobie zafundowałeś wycieczkę w te największe sprawy, w budowę planety, a tymczasem ta wycieczka powinna się odbywać w odwrotnym kierunku. W to, czego po prostu nie widać, w strukturę atomową. W tej skale ciemniejsze miejsca, takie czerwone, to korundy. Innymi słowy, po prostu rubiny.
Takie same korundy, tylko...
Znaczy korund, tlenek aluminium występuje w najróżniejszych postaciach oczywiście.
Tak, takie samo, to samo też o nazwie korund, ale o zabarwieniu niebieskim. Szmaragd z Cejlonu. I tutaj właśnie kryje się, przepraszam, nie szmaragd, a szafir. Szafir z Cejlonu. W tych właśnie strukturach atomowych kryje się tajemnica tego, że coś jest warte miliony, a coś jest warte tylko nędzne grosze. I właśnie te zabarwienia, te różne najdziwniejsze zjawiska optyczne, jakie towarzyszą metalom szlach- kamieniom szlachetnym, to są po prostu zjawiska ze świata atomów. I tu kryje się wielka tajemnica.
Nie no, oczywiście całą sprawę można... Tak, można ją tak traktować. Tyle, że z punktu widzenia poznawczego, a więc konsekwencji niezwykle odległych później dla ewentualnej praktyki, jest to już moim zdaniem ścieżka, która ma dość wyraźny koniec. Natomiast warto sobie zdawać sprawę z tego, że nie znamy odpowiedzi na pytania zdecydowanie bardziej podstawowe. No chociażby na pytania takie, czy to, co wzięło się na Ziemi, co na Ziemi się znajduje, co czasem trafia z głębin yy, wraz z magmą pod mikroskopy mineralogów, czy przypadkiem to jest wyczyn na skalę jednej planety, czy jest to reguła panująca we wszechświecie?
Kamienie w podróży. Kosmiczni wędrowcy na mrocznych szlakach, jakże dalekich od ziemskich wędrówek polnych kamieni. Ich przeznaczeniem jest niekiedy tragiczna kolizja. Bum! I jest już dziura na Księżycu, bo to jego powierzchnię tak właśnie atakowały meteoryty. Brały się nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Waliły w powierzchnię planet i księżyców, ryjąc głębokie doły. A choć działo się to jeszcze dawniej niż sięgają pamięcią stare baśnie, to jednak udało się uchylić rąbka kosmicznej tajemnicy. Planety były wtedy rozpalonymi kulami, a w ich środku buszował żywy ogień. Ale na zewnątrz bryły zagłębiały się w twardą skałę. Gwałtownie rosło ciśnienie. Energia zamieniała się w ciepło ginące bezpowrotnie w ciemnej pustce. Parował meteoryt i lita skała. Gazy rozsadzały warstwę po warstwie, a szczelinami płynęła w górę magma. Było gorzej niż w piekle. A w kosmosie krążył jeszcze skalny gruz i spadał na planety kamiennym deszczem. Krople tej ulewy bywały duże, niekiedy wręcz olbrzymie. Wydawało się, że rosły w czasie podróży. Równocześnie na Księżycu rozpadały się pierwiastki promieniotwórcze, rozgrzewały wnętrze i tworzyły ogniska ciekłej lawy. Tylko kamieni było wciąż mało. Była nadzieja, że będą, jeżeli magmę uznać za kamień w płynie.
Na razie sunęła w górę i powoli wypełniała niecki kraterów. Niosła ze sobą płynne minerały z wnętrza, które krystalizowały w różnych temperaturach. Najpierw cyrkon, apatyt, tytanit, trochę później oliwin, pirokseny, biotyt. Jeszcze później skalenie alkaliczne i na końcu kwarc. Twarz satelity nabierała wyrazu. Tylko tu lawa stygła powoli, a wpadające w nią kamienne bryły bryzgały wokół skalną cieczą. Tworzył się regolit, rozdrobniony, luźny materiał skalny na globie pozbawionym atmosfery. Kamień rodził kamień. Każdy okruch był produktem mechanicznego niszczenia skał, skorupy i ciepła. W gwałtownym zderzeniu mas wyzwalała się potężna ilość ciepła. Zmieniała skałę w szkliwo. Nareszcie przybywało kamieni. W górach zbudowanych z podobnych minerałów co ziemskie. Potwierdziły to badania. W pyle, złożonym z tych samych atomów, jakich pełno na naszej glebie, potwierdziły to rośliny. Resztę dopowiedziały próbki przywiezionego na Ziemię księżycowego gruntu. I choć okazało się, że nasz satelita jest prawie o miliard lat starszy od Matki Ziemi, to jednak jego kamienie są przyrodnimi braćmi okrąglaków z ziemskich pól. No cóż, od dawna podejrzewaliśmy, że materia powinna być jednorodna w całym wszechświecie. I chyba mieliśmy rację, choć ona wciąż ukazuje nam inne oblicze.
Tak, fragment czystego bez mała żelaza. Szkoda tylko, że to nie zostało znalezione tu na Ziemi, a spadło stamtąd. To jest po prostu kawałek meteorytu.
Znaczy, to zostało znalezione, ale tam się narodziło.
No, stamtąd spadło niestety i dlatego y, trzeba y, takich trochę, powiedziałbym, fantastycznych pomysłów, żeby te źródła,
Jest ciężkie, prawie czyste żelazo, meteoryt żelazny, prawda?
źródła surowców y, w jakiś sposób rozszerzyć. Na przykład można by się umówić, że skoro stamtąd spadają meteoryty, to na innych planetach można by założyć kopalnie czystych metali. Można by wreszcie sięgać w głąb Ziemi, bo ta nauka o kamieniach mówi nam o tym, że tam w głębi, w bardzo głębokich warstwach Ziemi są czyste, płynne metale. Tylko problem jest technologiczny. Nie umiemy ich wydobywać.
Tylko że widzisz, do... Tak, ale do wszystkiego przykładasz skalę, no nie wiem, zachłanności człowieka, prawda? A może to wcale jest nie tak. Wiemy co nieco o budowie wnętrza Ziemi, sądząc po składzie meteorytów. Istnieje w ogóle hipoteza, że te bryły przecież twardej mineralicznej substancji powstawały bez fazy ciekłej. Tak jakby z materii pierwotnej, która skupiała się tylko pod wpływem grawitacji.
Ale na co są dowodem? Bardzo możliwe, że są dowodem właśnie na to, z czego zbudowane są warstwy Ziemi, do których nigdy nie sięgniemy przyrządami. Bardzo możliwe, że są dowodem na to, że wszechświat, cały wszechświat, który ogarniamy, składa się z tej, samą, z tej samej substancji, takiej samej substancji, jak ta, która towarzyszy nam w tym codziennym, najbliższym otoczeniu. I wobec tak wielkich y, wniosków, czy naprawdę no, musimy sięgać aż po, po wnioski praktyczne? Mnie się wydaje, że warto sobie zdawać sprawę z jednego, że ten granit, normalny, polny kamień leżący, jest naprawdę świadkiem pewnych kosmicznych, niemalże katastroficznych przygód. Czapki z głów.
Na początku był wodór i było światło. Gigantyczny błysk eksplozji pierwotnego atomu o niewiarygodnej wprost koncentracji materii. Rozdarty na strzępy praatom, przemieniony w okruchy z szybkością światła, oddalał się od miejsca wielkiego wybuchu. Powstawał wszechświat. Rozszerzający się we wszystkich kierunkach praatom świecił intensywnym blaskiem, który dopiero po milionach lat uległ zmniejszeniu. Próżnia kosmosu wypełniła się gigantami chmur wodorowych. Wielkie obłoki, oddziałując wzajemnie, poczęły tworzyć galaktyki, największe z kosmicznych tworów. Wewnątrz galaktycznych spiral, mgławic pędzącego gazu zaczęły się pojawiać pojedyncze błyski ściśniętej ponownie materii. Siły pól grawitacyjnych scalały gazowy wodór w gwiazdy. Ciemność rozświetliły gigantyczne reaktory jądrowe gwiazd. Cały wszechświat wirował. Z dysków tworzyły się gwiazdy, z małych chmur gazu i kosmicznego pyłu wyłaniać poczęły się planety. Kuliste bryły rosły w miarę jak przybywało budulca. Materia siłami grawitacji parła do centrum. Wewnętrzne ciepło planet wytworzone ściskaniem przekształciło je w rozgrzane do czerwoności kuliste bryły. Temperatura tych ciał wynosiła kilka tysięcy stopni. Gigantyczne krople skał i metali stygły przez miliardy lat, a ich powierzchnie bombardowały tysiące okruchów przemierzających obszary kosmicznej pustki. Uderzenia wytwarzały kraterowate wgłębienia. Cała powierzchnia praplanet najeżona była tysiącami kraterów. Niekiedy zderzenia z meteorami powodowały wylewy roztopionej masy skalnej spod niezastygłej jeszcze powierzchni. Powoli, w miarę ostygania planet, w ich centrum powstawały ciężkie, płynne jądra. W środku gromadziło się żelazo, a na powierzchnię wypływał lżejszy materiał. Spadające z zawrotną szybkością bryły o średnicy dochodzącej do pięćdziesięciu kilometrów zryły powierzchnię. Planety stygły i pękały.
Szczeliny ziały lawą, rozlewając bazaltowe płyty. Przyszedł czas na skorupę. Czas głębokich przeobrażeń i zmian. Tych zachodzących w skali planety i tych na miarę mikrokosmosu. Miliardy lat kształtowała się powierzchnia. Drobiny kryształów poddawane były piekielnym torturom temperatury i ciśnienia. Wzrastały i ściskane zmieniały swoją strukturę. Tak powstawały najwspanialsze z tworów mineralnego świata. Tysiące kombinacji i niepowtarzalność. Zastygła lawa, osady i przeobrażenia dokonujące się we wnętrzu skorupy złożyły się na wielką różnorodność minerałów i ich niezwykłe piękno. Dziś odkryliśmy ten świat i staramy się zrozumieć, co kryją w sobie miliony atomów związanych tajemniczymi siłami. Poznajemy dopiero naszą planetę, dotykamy zaledwie zaklętej bariery jej wnętrza i ocieramy się o największą z tajemnic, zagadkę tworzenia, misterium kosmicznych przemian, historię geologiczną Ziemi, a zarazem tajemnicę początku wszystkiego.